Skończyłem już.
To już się nagrywa.
Ale bez żadnych głupich komentarzy. Tutaj.
Witam, witam. Oto nasze...
Daj mi ten, zapałki.
Pan prezes odpala super bombę a la smrotek.
No kurwa, mogłeś wypakować.
Nie przeklinaj! Co ty kurwa popierdolony jesteś? Co ci chuj się na łeb rzucił, że kurwa przeklinasz? I tylko jedną paczkę kurwa. Później ci dam więcej. Kurwa, pojebany człowiek przeklinać będzie na mnie. Co ja tu kurwa zrobiłem, że ten... Czekaj chwilę!
Pierdalej. Daj.
Wyjdź zapałki!
Pierdolamy stąd, kurwa.
I teraz sam kurwa tego na glebę.
Kurwa, pa!
Dlaczego? Ja pierdolę. Samochód się pali!